Witajcie, mieszkańcy Atlantydy! Dzisiaj stworzę idealną syrenę. <laughs> Dostanę za to nagrodę wieloryba! Powstań, moja Ariel!
Ha? Gdzie ja jestem?
<laughs> Sukces!
O, o, jak mam się wydostać z tego wielkiego akwarium?
A, nie tak szybko, moja droga.
Hmm, spuśćmy wodę. Ha. O nie! Co się dzieje z moim ogonem? Wyglądam jak człowiek!
To dla ciebie.
O, małe dziecko! Będę najlepszą mamą na świecie!
Piętnaście lat później.
O, wow, super!
<laughs> Witaj w domu, kochanie!
O, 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 zajeżdża rybami! Zbadajmy to terytorium! Hej, znam tego gościa! Dzień dobry, panie krabie! Znasz przepis na kraboburgera? Auć! Najeżył się! Co za urocza lalka! <laughs> Aha.
<laughs> Na razie wystarczy tego zwiedzania.
Mamo, dlaczego ona ma ogon?
Chodź, zjemy coś.
Dziwne. A to co takiego?
Co by tu dzisiaj podać na lunch? Mmm, babeczka z wodorostami. Na pewno jej to zasmakuje. Lunch podano. A, co tu się stało?
Zobacz, mamo! Wow!
Nie martw się, kochanie. Pomogę ci.
Szybko, nie mogę oddychać!
O, dobra, zjedzmy coś.
Najwyższa pora, bo jestem strasznie głodna. Wygląda jak wymiociny Hulka. O, o, ochyda. Eee, psik.
O, o, fuj!
O, to jedzenie jest do bani.
O,
Nie będę jadła jakichś paskudnych glonów.
to przynajmniej się napij.
Okej, chętnie wypłukam okropny smak tych wodorostów. Hmm, co? Ble, ohyda, co to jest? Jakiś osad na dnie?
Ups, słona woda, moja pomyłka.
Fuj!
To um, do podlewania. Kwiatek tylko poszedł spać. <laughs> Ty też powinnaś już iść do łóżka.
O, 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 za ciemno tu. Ha? Co to jest? Kto tam? O nie, boję się! A!
Cześć, śpiochu. Przyniosłam ci lalkę.
A, a, dzięki, mamo!
<laughs> Dobranoc, kochanie. Mua.
To miejsce jest naprawdę dziwaczne! Moje uszy! Co to za dźwięk? To chyba z łazienki. O nie, ktoś potrzebuje pomocy! O, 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 że jak? Po co mama suszy sobie nogi?
Mamo, co ty robisz?
E, kochanie, czemu nie śpisz? Um, no jak to? Suszę włosy. No proszę, już suchutkie.
Cóż, w porządku. Hmm, coś tu nie gra. Mama dziwnie się zachowuje. Muszę dowiedzieć się więcej. Pobawmy się w detektywa. Mama suszy nogi, pije słoną wodę i w dodatku je wodorosty. Wszystko to wyraźnie sugeruje, że moja mama jest rybą. Tajemnica rozwiązana. Sherlock Holmes byłby ze mnie dumny. A, a to co? Jakaś stara, zakurzona książka? Hej, to kronika szkolna! <coughs> Bla, ale żałosna przytula! Zaraz, czy to mama? O rany, ale czemu jest taka smutna? Paskudna makrela? Nie znosimy syren? Głupia syrenka? Dziwadło? Syrenka? Ale przecież syreny to stworzenia z bajek! No muszę się upewnić. Co u licha? Nie wierzę własnym oczom! Moja mama jest syreną!
A, upsi, upsi.
To wszystko prawda!
Poczekaj, wszystko ci wytłumaczę. <laughs> Nie będzie mnie już kochała.
Niesamowite! Jak mama mogła ukryć przede mną ten sekret? Jestem córką syreny! Woohoo! Uwielbiam syrenki! Chcę być jedną z nich! I wiem, jak to zrobić! Mam specjalny plan metamorfozy. Pierwszy krok to oczywiście włosy. Hmm, jaką fryzurę powinnam wybrać? Niech się zastanowię. Upsi! O, wow! Niechcący zrobiłam sobie urocze koki. Ale jeszcze czegoś im brakuje. Hmm, akwarium? Przyjrzyjmy się bliżej. A co leży na dnie? Wow, całe mnóstwo biżuterii. Hmm, czas na nurkowanie. Wow, czuję się jak Jacques Cousteau. Mm, mm, ojej, całkiem obfity połów. Jestem prawdziwą poszukiwaczką skarbów. Wow, moja nowa fryzura jest rewelacyjna. Spinki do włosów akurat w morskim stylu. No dobrze, co dalej? Już wiem! <laughs>
<laughs> Moja córka mnie nienawidzi.
Hmm, tego właśnie szukałam. Przepraszam, mamo, pożyczę sobie na chwilę twoje rajstopy. Yeah! Fuj, lekko zalatują.
O, co?
Przydadzą mi się do makijażu. Założę sobie rajstopy na głowę. Wyglądam jak złodziejka. Odcieni do wyboru do koloru. Najpierw niebieski. Będzie idealnie imitował łuski.
Hej, wyglądam jak z Awatara. Gotowe! Teraz tylko zdjąć rajstopy. Super, wyglądam jak mama. Łuski wyszły bardzo realistyczne. Kolejny krok to oczywiście strój. Hmm, mam pomysł. Hmm, tylko gdzie go znaleźć? Zaraz. Rozejrzę się jak bączek. Wow! Ten muszelkowy top wygląda kusząco. Muszę go przymierzyć. Ups, nie podoba mi się ten dźwięk. O rany, podarłam sukienkę. No to niezła wpadka. O, chociaż w sumie wcale jej nie potrzebuję. Wyglądam jak morska księżniczka. Dziesięć punktów za styl. O kurczę, całkiem zapomniałam. Mam gołe nogi. Ostatni i najważniejszy krok. No jasne, ogon. Tylko skąd tu wytrzasnąć ogon? Folia spożywcza? A gdyby tak, to właśnie to, czego potrzebuję. Przede wszystkim ciasno owinę sobie nogi folią. Będę niekonwencjonalną syrenką, ale liczy się rezultat. Uff, chyba wystarczy tego owijania. No i jak mi wyszło? Hmm, czegoś jednak brakuje. No przecież kolorów! Wow! Wow! O, już wiem! Sorki, Laluniu, mam dla ciebie lepsze zastosowanie. Wow, ogon mieni się kolorami tęczy. Zamiana w Ariel udała się lepiej niż przypuszczałam. Jestem gotowa. Czeka na mnie morskie królestwo.
Pozwól, że wy... O, wow! <laughs> Kochanie, wyglądasz przepięknie.
Chcę być syreną jak ty.
Trzeba było tak od razu. Mogę uczynić cię prawdziwą syrenką.
O, dziękuję, mamo.
Wystarczy, że założysz ten naszyjnik.
Hmm, zaraz wracam.
Ups.
Mindy, zobacz, co narobiłaś! Moja sukienka!
Przepraszam, muszę iść do klasy, na razie. Cześć.
Sorki, zarezerwowane. Tu siedzi Tom. Może następnym razem.
Okej.
Cześć, Mandy. O, o, cześć.
Czy to jej chłopak?
Mindy, siadaj obok mnie.
Okej.
<laughs> Będziesz miała niespodziankę.
Dzięki. Co to takiego? Czuję coś mokrego na pupie. O, tylko nie to. O, chciałabym się zapaść pod ziemię.
Biedna Mindy. Dobra robota, Ruf. Misja zrealizowana. Jestem mistrzynią pranków. Spójrzcie na jej spódnicę.
Tylko poczekaj. Przewieńmy do tyłu.
Hej, Mindy, siadaj obok mnie.
E, wielkie dzięki, Ruth. Mm.
Mm, żaden problem. <laughs>
No tak, nikt nie patrzy. Pauza.
Mm?
Wyczyszczę plamę, a ty zaraz dostaniesz kopa od karmy. Zaraz ci pokażę. Gdzie by tu... Fuj! Okej, do dzieła. Czerwony pasuje do wszystkiego. <laughs> Trochę więcej. Hmm, sorry, proszę pani. Hej, twoja kolej. Nie należy lekceważyć siły czerwonego lakieru do paznokci. <laughs> Czerwony to nowy różowy. O, wyglądasz na zaskoczoną. Cóż, życie jest pełne niespodzianek. Gotowe. Dobra, starczy. <laughs> Włączam czas.
<laughs> Co za kujon! No, to będzie epickie. Czemu nic nie mówi? Moje spodnie! Kto to zrobił? Co się stało? Aha! Dowód! I jeszcze jeden? O? Co to takiego? Co się dzieje? Tylko popatrz! Dość tego! Idziecie do aresztu szkolnego! Że co? Nie mogę iść do aresztu szkolnego.
<laughs> Co za frajerki.
O, Tom jest taki przystojny. Kiedyś będzie moim chłopakiem. <laughs> Już wkrótce ukochany. <laughs> Odświeżę sobie usta. O, tutaj jest.
Cześć, Tom.
Co? O, cześć, Mandy.
O.
Jak się masz?
Dobrze.
Hej, Tom należy do mnie. Mm, pauza.
Ha, no wiem.
A.
Pozwól sobie pomóc. Co za wyzywający wygląd. Brakuje ci tylko bujnych rzęs. Super rzęsy dla super wredoty. Ten styl odpowiada twojej osobowości. Dodajmy troszkę włosków tutaj i jeszcze tutaj. <laughs> E, odpauzowuję.
A, uwielbiam różowy. Mm, podoba ci się mój kolor ust?
Co? A, e, obejrzyj się w lusterku.
Um, okej. Okay. Co? Tusz do rzęs? Ale jak? O nie!
Wygląda jak klaun.
Mandy, Mandy, uśmiechnij się!
Frajerka.
Nie! Proszę, przestańcie! Ha? Z czego się śmiejesz? Wyszło! Odczepcie się! Zobaczcie!
Teraz jesteśmy kwita. Zajęcia z chemii. Czas na eksperyment. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Roztwory mają różne kolory. No proszę, robią się z nich urocze chmurki. Kolejny krok, mieszanie. Wow, nie wiedziałam, że w laboratorium jest brokat. No dobra, wygląda, że mm, potrzebuję aktywatora. To się powinno nadać.
Sądzę, że tyle wystarczy. I prawie gotowe. Mm, brakuje kolorowej posypki. O właśnie, jeszcze więcej. <laughs> Teraz urobię jak ciasto. <laughs> Wow, niesamowite! Błyszczące i elastyczne! Wow!
Mindy, bardzo ciekawy eksperyment.
<laughs> Naprawdę?
Piątka z plusem.
O, dziękuję bardzo. Super! A jak sobie radzi Tom?
E, toksyczne? Mm, bardziej toksyczne? Świetna kombinacja.
Muszę zatrzymać czas!
Nie.
O, co robić? O, o, już wiem. Maja obejdzie się bez tego. Już ci pomagam, kochanie. Mm, przykro mi, Maja. Może przeżyjesz? Koniec pauzy.
Szam dwa toksyczne związki. <laughs> Będzie wybuchowa zabawa. Wow! O, o, wow!
Tom, dobra robota, dostaniesz...
Wow, co się dzieje? Zgłodniałam.
Um, wybacz, Maja. Jedynka.
<laughs> O, dziękuję panu.
Tom, świetna robota.
Zasłużyłem na nagrodę. <laughs> O, puste? A, a tak chciałem sobie zjeść ciastko.
Ojej, biedny Tom, a może upiekę mu ciasteczka? Uuu, pierwszy raz coś piekę. Okazuje się, że to nie takie proste. Ale dla mojego Toma zrobię wszystko. Mm, wyglądają uroczo. Do piekarnika. A jeszcze tylko ustawić minutnik. Kwadrans wystarczy? Jasne. I czekamy. A, jak ładnie pachnie. O nie, mój brzuszek też domaga się jedzenia. O, pff, zamówię coś szybko. Mm, może pizzę? Super. Mm, kto to? Czyżby już pizza przyszła? Mm, dzień dobry.
Dostawa pizzy.
Uuu, mm, o, e, no tak, gdzie ja mam pieniądze?
Nie tak szybko, panienko. A zapłata?
Nie mam przy sobie ani grosza. O, już wiem.
Co to za zwlekanie?
E, e, tak, tak, jeszcze chwilka. Pauza. Aha, czas na obiadek. Mm, pychota. Zjem cię calutką. Mm, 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 niebo w gębie. Zapomniałam o dostawcy. E, muszę mu zapłacić? Albo po prostu zwrócę pizzę. Jestem genialna. Cofanie czasu ratuje mnie już kolejny raz. Nieźle. Teraz zamknąć pudełko i włączam.
No i jak?
E, przepraszam, mam alergię na pepperoni. E, e,
To po coś zamawiała? Coś się przypala.
moje ciasteczka! O nie! O.
Co mam teraz zrobić? No tak, pilot, spróbuję. Gibki język ma wiele zastosowań. Cofnę się kilka minut. Perfekcyjnie wypieczone. Na koniec słodka polewa. O, wow, wspaniałe. Tom pokocha moje ciastka. Tylko gdzie on jest?
E, mm. Hej, dziewczyny!
O, ależ on jest cool. Szybko dać mu ciastka. O, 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 przepraszam, pani dyrektor.
Hmm? Co te ciastka robią w mojej szkole?
Y,
Co to ma znaczyć? Nie wiesz, że do szkoły nie wolno wnosić jedzenia?
Przewinę do przodu jej kazanie. Szybko.
Żarty sobie stroisz? Jesteś w szkole!
Uuu, e, e, skończyła pani? Chyba tak. E, może chce pani ciasteczko?
Czy ty w ogóle rozu... Hmm? Mniam! To bardzo smaczne ciastko.
Dziękuję, pani dyrektor.
Mm.
Miło to słyszeć.
Tym razem ci odpuszczę.
Ten pilot to prawdziwe zbawienie. Mm. Mm, nie ma mowy. Zwolnione tempo. Chodź ze mną. Umieszczę cię w bezpiecznej odległości. Masz tu coś do zabawy. Trzymaj mocno. Okej, przygotuj się, Mindy.
Mm.
Jakie on ma powabne lico. Ojej, i te zmysłowe usta. Ups. O, mam motyle w brzuchu. O, o, sorry, muszę lecieć. O, mało brakowało. Przywrócę upływ czasu.
E, e, e.
Normalne tempo.
Co się stało? E?
Ale frajda!
E, dziwne. Mm, ciastka? Mindy je zostawiła? Wyglądają smakowicie. Pachną też wybornie. Pychota! Ale gdzie się podziała Mindy? Może tutaj? O, tam jest. Cześć, Mindy. To twoje ciastka?
E, o, cześć. E, nie, to nie moje.
Naprawdę? Ale znalazłem pod nimi taką wiadomość.
E, no bo...
E, dziękuję.
E,
E?
e,
Na dzisiejszej lekcji dowiecie się, jak wyhodować z nasion taką roślinę. <laughs> Zaczynamy.
Super. Ha, chcesz pracować razem?
fajowo. E,
Przesuńmy nasze biurka.
To wasza doniczka.
Jaka duża.
wow.
A oto nasionka, Mindy.
E, zróbmy otwór w ziemi.
Dziękuję pani.
Musi być całkiem spory. Włożę do środka nasiona i zasypię. Teraz podlejemy.
O,
W miejscu, gdzie zakopaliśmy nasionka i dookoła. Aha, teraz musimy poczekać, pewnie kilka miesięcy.
jak mam zdobyć jego uwagę? Wiem, Tom, chcesz zobaczyć owoce naszej pracy?
No pewnie, ale jak?
Hm, zostaw to mnie. To zadanie dla magicznego pilota. Przyspieszę czas.
Co się dzieje? E, co?
Nasiona do doniczki, tak.
E, w ten sposób?
O?
Że co?
Drzewo? Wow! Cytryny!
Ekstra!
Prawdziwe cytryny? Co? To niewiarygodne.
Wow! Dobra robota, Tom! Na piątkę z plusem!
O.
Udało nam się!
Jak to zrobiliście?
E, e, mój tata jest rolnikiem.
O, dobra robota!
Dziękuję pani.
Twój tata jest... E, e,
Cii. Chodź no tu.
e, co?
E, muszę ci coś pokazać.
Pilot?
Chodź bliżej. Spójrz na nie.
Więcej wąsika.
I więcej brody!
Yeah.
Nadal nie rozumiem.
Patrz uważnie. Zamroziłam je w czasie i możemy je sprankować.
Wow, już rozumiem. <laughs> Ale super! Przesuńmy ci nieco rękę. Okej.
A teraz najlepsza część.
Okay. Yeah.
Wyglądasz ślicznie z wąsikiem. Gotowe. Teraz odpauzuję.
<laughs> Poczekaj jeszcze.
Czemu?
Przy okazji sprankujmy kilka osób.
Dobry pomysł. Nie owiewamy w bawełnę.
Zrobimy mumię z pani dyrektor. Nie zapomnij o głowie. <laughs> I, i nogi. <laughs>
Chyba wystarczy.
Mam pomysł. To będzie wypasione. <laughs>
Szybko schowaj się za drzewem.
Okej, okej.
Okej.
Gotowa?
I włączam.
Ty! Rysuj po zdjęciu, nie po mojej twarzy!
Czemu sama pomazałaś mi twarz? Co tu się wyczynia? O, co za bałagan! Moje zdjęcie zniszczone! Ech, to nie przejdzie! Do aresztu szkolnego! Co za nic konie!
Zamknij się!
To dla ciebie.
<laughs> Będą miały nauczkę.
Ten pilot jest niesamowity.
A? Oho, żartownisie, co? Moja zemsta będzie słodka. Ale wcześniej poproszę tatusia
Do zobaczenia.
To na razie.
o nowy naszyjnik z pereł.
Nie!
Wow, Mindy! Mam cię.
Pilot! O nie, zepsuł się!
Nic ci się nie stało?
Nie, muszę go naprawić. Okej, pokombinuję. Mm, może baterię? Mm, do wyrzucenia. E, Penseta, wyciągnę trochę śmieci. Wyłaźcie małe pajączki, nie ma tu dla was miejsca. Y, obrzydliwe. Fuj. Mam nowe baterie. Mam nadzieję, że będziesz działał. No właśnie. A teraz kabelki. Dwa czerwone? Nie, nie. Niebieski z czerwonym. <laughs> Mhm, doskonale. Porządnie owinąć je taśmą i zamocować. Czas na próbę. Na zadrapanie opatrunek. Kuku pod plasterkiem. Jeszcze jeden i gotowe.
Tu jesteś, Mindy. Natychmiast pozmywaj naczynia.
Jasne, mamo, już się robi. Wygląda jak po przyjęciu. Z magicznym pilotem żadne zadanie mi nie straszne. Ups, chyba coś poszło nie tak. Fuj. Klei się. Potrzebuję pomocy. Czemu nie działa? Kto to może być?
E, e, cześć, e, e, to dla ciebie.
Tom? O, jak miło, dziękuję. E, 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 może chciałbyś wejść na chwilkę?
No pewnie.
Jesteś akurat na czas.
E, e, czego to się nie robi dla dziewczyn?
Chodź. W porządku?
E, tak. E, e.
Świetnie. Jak miło.
Ha, i znów poniedziałek. Mm.
A, a, Tom! <laughs>
Cześć, Tom.
O, cześć, Mindy.
A, to znowu ona! Zawsze przeszkadza mi we flirtowaniu z Tomem. Mm.
O, Tom.
Mindy.
Ale i tak będzie mój. Pożałujesz tego, Mindy. Jeszcze się na tym przejedziesz.
Żaden problem.
Dzięki za wszystko. Idziesz ze mną?
Tak, za chwilkę.
Okej.
O nie! Czekaj, Mindy!
A, wygląda jak wiatrak.
Mindy, nic ci się nie stało? O nie, zemdlała.
Zawsze mogę na nim polegać. Śmiejemy się razem. Wszystko przychodzi tak naturalnie. Wydaje mi się, że nie potrzebuję już pilota.
Wszystko w porządku?
Mój bohater.
Hej, obudź się, obudź się!
E, Tom?
Mindy, jak się czujesz?
Mhm.
Martwiłem się.
Tom, myślę, że już tego nie potrzebuję.
Jesteś pewna?
Tak.
Masz rację, wyrzuć to.
O!
Chodźmy coś przekąsić.
Okej.
Poszli sobie. Hmm. Zdobędę tego pilota. O, wow! Co jest niby takiego specjalnego w tym pilocie? Hmm, chwileczka. Czy to dzięki temu Mindy wszystko się ostatnio udaje? Teraz ja dostanę to, czego chcę.
Okay. Znam ten głos.
Eee...
O nie!
Aha, poznałam twój sekret. <laughs> Czas na zemstę.
O, kryj się!
A masz. Hmm? Zepsuty? A, dlaczego nie działasz? Moje plecy. O, co ja zrobiłam?
Mandy?
Co się dzieje?
Zmywajmy się stąd.
Muszę odwrócić bieg czasu. O, wow, wow. I tak lepiej. Jestem piękna. Wow. Wow. Uważaj, gdzie idziesz. Huh?
Ha?